Siemanko, ostatnio widzieliście koktajl na koniec filmiku, dzisiaj będzie kolejny. Można powiedzieć, że podobny, tylko trochę więcej składników. Patrzymy i do dzieła. Prosty przepis. Najpierw trochę borówek. Oczywiście uprzednio je myjemy. I jest blender. <laughs> Dorzucamy nektarynkę. Garść truskawek. Jedno jabłko. Oczywiście uprzednio pokrojone, bo pewnie w całości nie zblendujemy tego. Dlatego lepiej pokroić jabłko i będzie nam łatwiej je zblendować. Mamy też jedną pomarańczę. Na koniec możemy dać trochę cytryny. Oczywiście sok nie. Wyciskamy sok z cytryny, chyba że chcecie dodać całą cytrynę. Możecie też tak zrobić, tylko odbierzcie ją ze skórki i wrzućcie. I w sumie tyle. Tak wygląda mój koktajl po treningu. Kolejny, fajny, na ciepłe dni. Energetyczny koktajl i tyle. Składniki będą w opisie. Jeżeli macie jakiekolwiek pomysły na jakiś fajny, inny, ciekawy koktajl, piszcie w komentarzach. Miło będzie posłuchać tego, jakie macie zdanie na temat swoich koktajli. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć.